No, słuchajcie, mamy chyba panią sowę, ale jest bardzo nieśmiała. Albo pan puchacz. Bo jak się tylko zbliżyłem, to zapanowała cisza. Bardzo ładnie tutaj hukała sobie. Może za chwilę się coś wydarzy. Póki co szybka transmisja. Chcę wam pokazać. Zachód słońca był dzisiaj piękny. KTM już ładuje. Busik już tam przeładowany, przepakowany, lodówka wywalona, złom wywalony. Patrzcie tam. Patrzcie tam. No zgadnijcie, co to jest. <laughs> UFO ląduje. <laughs> Tak jak kolega mi wysłał dowcip, że dzisiaj w Sylwestra UFO przylatuje, ale zabiera z ziemi wszystkich facetów z dużymi tymi, wiecie, tam czymś tam, klejnotami. <laughs> I mówi, że ja się nie muszę martwić, ale on tylko pisze, żeby się pożegnać. <laughs> Taki cwaniaczek, no. A już tam my w pracy już nieraz były rozmowy na ten temat. Jak to kto ma większe klejnoty. Dobra, nieważne. Słuchajcie, no księżyc jest bajeczny. Pełnia była chyba przedwczoraj i pięknie wychodzi zza sosnowego lasu. Ja tak cały czas po cichu liczę, że może się ta sowa odezwie jeszcze, to wam puszczę na transmisji. A jak nie, to zapraszam na YouTube'a, bo tam malutkie, krótkie nagranie będzie. I na YouTubie jest. No, także tu za płotem mam las brzozowy. Prawdziwki już są. W tym roku już zbierałem. Także w przyszłym roku będzie pewnie jeszcze więcej. A tam dalej w tych lasach sosnowych, no podgrzybków, siwków, gąsek było też sporo. Kurki. A tu pięknie księżyc wschodzi. No, wy nie widzicie tarczy, tylko widzicie taką plamę rozmazaną. No ja widzę piękną tarczę. No, także trzymajcie się, no, bo kurde wszystkim daje ostro po garach. Mój kolega Mareczek też jest dzisiaj wypompowany. Biedny od 4 rano nie spał i już nie mógł zasnąć, w ogóle nie wiedział, co się dzieje. Także pozdrawiam Mareczka. No, także teraz całkiem niedawno sobie drzemka ucinał, bo no, ciężko to zniósł. Także wszystkich dotyka. Każdy szuka spokoju i ciszy. Także korzystajcie. Dobra, jak tam gwiazdy? W Brzezina gwiazdy najlepiej się mają i najlepiej wyglądają. Także jak coś, to zapraszam. Wiosną czy latem.
Satelity Elona Muska sobie poglądacie, jak latają. Widać rewelacyjnie i to często. Nawet 10-15 minut nie trzeba czekać. Nie wiem, czy coś mu się uda upolować. Nie, dobra. Ja i tak mam telefon obciążony, za dużo już tego napakowałem, więc nie będę wam tu za długo przynudzał, bo ja też potrzebuję spiernikać. Ładuję sprzęt i lecę. Czas mnie goni. Ale jak to z drugiej strony mówią, czas nie zając, nie ucieknie. Oho, młodzież brzezińska się zleciała chyba. Już ich słychać. Na morwach. W naszym gaju morwowym. <laughs> Dobra, pozdrawiam was wszystkich serdecznie. O, księżyc w pełnej krasie. Pełna tarcza. Czekajcie, jak to zrobić? Jakbym oparł gdzieś rękę. Jakbym miał podparcie. Dobra, jest. Czad, nie? A, nawet nie wiecie, jak pięknie widać te plamy na księżycu. Cała bania. O kurde. Nie, to nie ja. <laughs> Słuchajcie, jeszcze się uczę przy okazji. Jak szybko odwrócić kamerę. Dwa razy pyknąć palcem i już jest. O właśnie. No dobra. I tym miłym akcentem żegnam się. Ozięblę, bo mroźno jest. Na razie, trzymajcie się.